Siedzę teraz na peronie, bo spóźniłam się po prostu na pociąg i czeka mnie godzina siedzenia do kolejnego. Ogólnie to miałam takie myśli, żeby dzisiaj zrezygnować z wyjazdu, ale potem sobie tak pomyślałam, że pójdę do domu i co będę robić. Jak widzicie, jaka pogoda. Na dwór się nie wyjdzie, a w domu też nie mam nic konkretnego do zrobienia. Także poczekam, godzinka szybko zleci.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie i ja Was witam w sklepie Action. Tutaj już na samym początku pokazuję Wam, co jest na Halloween i tutaj akurat spodobała mi się ta dynia za siedemnaście złotych. Mimo że plastikowa, to jednak wygląda bardzo dobrze. Możemy też taką dynię wykorzystać również do stworzenia własnych dekoracji, własnej dyni. Możemy taką dynię obłożyć na przykład materiałem i zdecydowanie lepiej będzie wyglądać. A myślę, że ta cena to nie jest wcale jakaś wygórowana. Zresztą wiecie, że Action posiada ym, rzeczy ym, tanie. Także myślę, że każdy znajdzie na pewno coś dla siebie. Ja bardzo lubię do tego sklepu ostatnio zaglądać. Podobają mi się tutaj niektóre rzeczy do domu, które mam nadzieję niebawem zabiorę do siebie. Jeżeli chodzi o inne dodatki na Halloween, to są również takie łańcuchy świetlne za niecałe osiem złotych. Są dynie, są czaszki i są pająki.
Miałam tylko nadzieję, że będą te dynie jeszcze, ale niestety nawet jednej. Natomiast są jeszcze inne dekoracje typowo jesienne. Tutaj mamy takie liście i muszę Wam powiedzieć, że wcale one źle nie wyglądają. Kosztują dziewięć dziewięćdziesiąt pięć za gałązkę, natomiast tutaj mamy za niecałe cztery złote, na przykład taką dziką różę i dość ładnie to wygląda, chociaż mogłaby być troszeczkę bogatsza, ale jeżeli byśmy połączyli kilka takich gałązek, to naprawdę fajnie by to wyglądało. Co tutaj jeszcze jest? Takie duże figurki za niecałe czterdzieści złotych. Tutaj mamy za dwadzieścia trzy złote. Spodobały mi się takie dzwony, ten mniejszy niecałe dziesięć złotych. Bardzo ładnie to wygląda, natomiast takie większe już po trzynaście złotych. I tu zauważyłam jeszcze taki talerz, akurat ten jest w kolorze złota, kosztuje siedem trzydzieści, wężowa skórka. Poniżej świece, świeczniki, które już Wam w poprzednim filmie pokazywałam. Natomiast tu zauważyłam taką półkę za trzydzieści złotych, cała drewniana. No niestety ciężko jest tak wyciągnąć jedną ręką, ale naprawdę fajnie to wygląda. Taki zestaw za dziesięć złotych, dynie plus szyszki. No fajny zestaw, natomiast szyszki ja mam w domu za darmo <laughs> i szyszek nie potrzebuję. Te dekoracje też Wam już pokazywałam. cztery czterdzieści dziewięć są dynie, są żołędzie.
Także dużo jest takich małych dekoracji. Tu jeszcze coś znalazłam, takie białe kulki i tak naprawdę nie mam pojęcia, co to jest. Muszę nawet poszukać w internecie, co to w ogóle jest. To jest dzika róża, także mamy i dziką różę. Jak widzicie, jest dużo takich dodatków do zrobienia na przykład swojej dekoracji. Taki jeżyk za osiemnaście złotych, bardzo ładnie wygląda, chociaż myślę, że raczej do dziecięcego pokoju. Takie jeżyki nawet dosyć spore i kosztują też niecałe osiemnaście złotych. Wiewiórki po trzy czterdzieści cztery, jeże. Tutaj jeszcze mamy grzybki. Pokazywałam Wam wcześniej dynie, natomiast są jeszcze grzybki i tutaj znalazłam takie wiewiórki za siedemnaście złotych. Bardziej takie maskotki niż figurki do postawienia. Są dwie wersje kolorystyczne, biała i w takim bardziej naturalnym kolorze. I nawet muszę Wam powiedzieć, że nie są wcale brzydkie, oprócz tych uszu, bo te uszy im trochę nie wyszły, ale ogólnie fajna zabawka. Podobne dekoracje widziałam kiedyś w Pepco, tu kosztują trzydzieści pięć złotych bez paru groszy. Bardzo ładna dekoracja, są stoliki, tace, takie małe stoliki za niecałe siedemnaście złotych i obrazy niecałe trzydzieści złotych. Bardzo ładny ten obraz, podoba mi się.
Za pięć czterdzieści pięć można kupić takie małe świece, a za osiem pięćdziesiąt duże. Natomiast też spodobały mi się takie kosze, bardzo ładnie wykonane, ładnie wyglądają za dwadzieścia siedem złotych. Można stworzyć naprawdę przepiękną dekorację. dwadzieścia trzy złote taka taca i też naprawdę bardzo dobrze wygląda. Ładnie wykonana, tutaj nic nie wystaje, także myślę, że można sobie po taką tacę przyjść, jeżeli oczywiście się podoba. Latarynka niecałe dwadzieścia trzy złote. I cztery czterdzieści pięć kosztuje taki niewielki świecznik. Jak widzicie, jest bardzo dużo dekoracji. Znalazłam również takie liście za niecałe trzy pięćdziesiąt. Są róże cztery czterdzieści i takie małe dodatki do dekoracji, które możemy sobie sami zrobić w domu. Elementy drewniane za niecałe trzy pięćdziesiąt i jest też naprawdę spory wybór. Oczywiście część rzeczy możemy sobie uzbierać sami na podwórku czy gdzieś na spacerze, ale jak widzicie, dla miastowych, powiedzmy w cudzysłowie, są dostępne. Tkanina dekoracyjna za niecałe sześć złotych, koszyki dwanaście dziewięćdziesiąt pięć i mamy tutaj jeszcze taką piankę florystyczną, złoty siedemdziesiąt dwa. Plastry drewna brzozy za sześć pięćdziesiąt, natomiast pięć dziewięćdziesiąt pięć taki cięty na skos. I jak widzicie, mamy dwa rodzaje. To chyba zależy po prostu od ym, drewna, od drzewa, jakie to jest drzewo. I idziemy, kochani, już w stronę kwiatów. Tutaj mamy akurat wazony siedem dziewięćdziesiąt pięć, taki um, niski, natomiast tutaj widzę za dwa czterdzieści pięć takie świeczniki i muszę Wam powiedzieć, że naprawdę fajnie to wygląda. Tu są już kwiaty w doniczkach i naprawdę niektóre wyglądają bardzo ładnie. Są kaktusy, są bratki i za takiego kwiatka w doniczce trzeba zapłacić mniej więcej dziesięć dwanaście złotych. Gałązki po siedem pięćdziesiąt pięć, po trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, zależy od rodzaju.
Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. Voy a cantar esta canción con mucho cariño de mi corazón a la República Dominicana, la casa del merengue y la casa de la bachata. La, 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 la casa del merengue.
Za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć taka podstawka, talerzyk na przykład pod świecę. Myślę, że ładnie to by wyglądało i myślę, że cena jest naprawdę bardzo niska za taki dodatek. Lampiony siedem dziewięćdziesiąt dziewięć w dwóch kolorach i tu mamy jeszcze takie za niecałe osiemnaście złotych. Srebro już Wam pokazywałam w poprzednim filmie, ale jeszcze zobaczymy, co jest nowego. I tu znalazłam jeszcze taką dekorację na ścianę za trzydzieści trzy złote. Obrazy, ramki na zdjęcia, bardzo duży wybór.
Música, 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 te traigo música, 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 música de la República. Ajá.
Bardzo ładna ramka za dziewięć dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo ładne, rude poduchy. Bardzo mi się podobają. Cena trzydzieści sześć złotych za sztukę. Jest jeszcze kolor żółty i kolor beżowy. Natomiast wyżej są poduchy sztruksowe. Też jest nawet dosyć duży wybór.
Są również rude, szare, dwadzieścia sześć czterdzieści dziewięć. I właśnie tak sobie pomyślałam, że fajnie by wyglądały do tych moich zasłon w sypialni. Bardzo duży wybór poszewek na poduszki. Ceny zróżnicowane od siedmiu złotych do dwunastu. Te są bardzo ładne, osiem dziewięćdziesiąt pięć za taką poszeweczkę. sześć siedemdziesiąt dziewięć, tutaj akurat mamy takie w liście. Różne kolory, wzorki, też nawet dosyć ładnie wyglądają. osiem czterdzieści dziewięć, takie gładkie, szary, różowy kolor, dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, też nawet dosyć ładne i jak widzicie jest naprawdę bardzo duży wybór. Tu już zobaczymy sobie koce i znalazłam również koce w kolorze rudym. Obydwa bardzo mi się też podobają, kosztują po trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo ładny kolor jest tych kocy. cztery dziewięćdziesiąt pięć. Wałek do ciasta dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. cztery dziewięćdziesiąt pięć. Bardzo ładne bieżniki na stół za osiem dziewięćdziesiąt dziewięć w trzech kolorach. Bardzo ładne i nawet ktoś chyba kupował, ktoś pokazywał właśnie w filmie. Za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć takie przepiękne i te mi się bardzo podobają. Też różne kolory i są to bieżniki takie jakby ze skóry. Tak przynajmniej wyglądają, ale jest to materiał. Bardzo ładnie to wygląda. Tutaj akurat oglądam w kolorze musztardowym.
Natomiast jest i niebieski, jest i taki ciemniejszy. Tutaj jeszcze mamy takie bieżniki za dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Są również obrusy za dziewięć czterdzieści dziewięć, taki bieżnik koronka. Kiedyś były właśnie takie i jestem bardzo ciekawa, jak on wygląda na stole. Jeżeli macie, to oczywiście dajcie znać. Są również podkładki pod talerze i też jest bardzo duży wybór. Te akurat kosztują trzy sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj też mamy takie ścierki kuchenne jedenaście dziewięćdziesiąt pięć, różne rodzaje, różne wzory.
I dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Osoby nowe oczywiście zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w kolejnym vlogu. Do zobaczenia. Pa!